Jeśli jednak z góry pogodzisz się z porażką i znajdziesz ścieżki zapasowe, wtedy potencjał pragnienia zostaje zrównoważony. W każdym razie pragnienie można przekształcić w działanie. Jak wiesz, pragnienie to coś, co poprzedza zamiar. Gdy pragnienie przekształca się w zamiar działania, energia potencjału się rozprasza. Energia pragnienia idzie na kształtowanie zamiaru. Jak nie oczekiwać? Działać. Ten potencjał z definicji rozprasza się w działaniu. Rozpuść pragnienie i oczekiwanie w działaniu. Jak zrezygnować ze swojej wartości? Jeśli wszystko dobrze zrozumiałeś, to takie pytanie powinno wywołać u ciebie zdziwienie. Oczywiście transerfing nie proponuje pogodzenia się z własną niepełnowartościowością, lecz przyjęcie swojej wartości jako aksjomat. Trudność polega na tym, że twój umysł poczuje swoją wartość tylko wtedy, gdy spotka się z odpowiednim stosunkiem otoczenia.